Hej, wspaniali słuchacze, witam Was serdecznie w kolejnym, drugim odcinku trzeciego sezonu Pozytywnego Podcastu. Dziś przenikniemy w głąb serca i duszy, aby odkryć to, co naprawdę sprawia, że życie staje się pasjonującą podróżą. Ja jestem Aga, a to nie jest zwykłe przemówienie. Będzie to pogadanka o odnajdywaniu naszych korzeni, celów i spełnieniu. To czas, abyście wzięli swoje życie we własne ręce i zaczęli tańczyć z radością. Zapraszam. Okej. Dziś chciałabym z Wami podzielić się refleksjami na temat poszukiwania i realizacji swojego przeznaczenia. Kiedy oddajemy się temu, co naprawdę jest naszym powołaniem i co napełnia nas radością i daje pełnię sił, to wtedy odkrywamy źródło nieustającego szczęścia. To uczucie wypełnia nas zapałem, ciekawością i ambicją i sprawia, że każdy dzień jest pełen możliwości. Bo kiedy podążamy naszą życiową ścieżką, to napotykamy na pomysły, które same rodzą się w naszych głowach. Wszędzie dostrzegamy szanse i okazje, czując, jak nasza determinacja wzrasta. Gdy jesteśmy na naszej życiowej ścieżce, to wszystko nam się układa. Skupienie na celach staje się kluczem do osiągania sukcesów, a życie zaczyna się układać, jakbyśmy odnaleźli brakujący element układanki. Czasem naszą jedyną przeszkodą jest brak naszej wiary w siebie i w nasze możliwości. Brak wiary w możliwość osiągnięcia zamierzonych celów. Musimy tutaj zrozumieć, że nasze przekonania kształtują rzeczywistość, a pozbawione wiary marzenia stają się jedynie cieniem tego, na co naprawdę, naprawdę zasługujemy. Wiara w siebie jest kluczem do odblokowania naszego potencjału, który tkwi w naszych talentach i naszej kreatywności. Pamiętajmy, nasza kreatywność i nasze talenty to jest nasz największy dar, jaki posiadamy. To one nadają nam wyjątkowy charakter i sprawiają, że jesteśmy niepowtarzalni. Dlatego musimy pielęgnować te aspekty naszego życia, rozwijać nasze zdolności i pozwalać, aby nasza kreatywność kwitła. Kiedy zadbamy o te ważne elementy, Kiedy sprawimy, że te elementy staną się naszym celem, to wtedy osiągniemy nie tylko szczęście, ale także poczucie bycia błogosławionym. Zaczniemy odczuwać, że świat jest z nami, a nie przeciwko nam, że świat się nami opiekuje, a my sami jesteśmy jednością, stajemy się jednością z całym wszechświatem. Podsumowując, mam nadzieję, że mówię dosyć składnie i jesteście w stanie wyciągnąć to, o co mi chodzi dla siebie, zrozumieć moje przesłanie. Podsumowując, życie jest pełne nieograniczonych możliwości i potencjału do osiągnięcia szczęścia. Odkrywanie swojego przeznaczenia, skupianie się na celach życiowych i rozwijanie swoich talentów i kreatywności to kluczowe elementy tej fascynującej podróży przez życie. Wiara w siebie odgrywa tutaj bardzo istotną rolę. I to wcale nie jest wybujałe ego, żebyście tutaj tego nie mylili. Tylko taka zdrowa wiara w siebie. Kształtuje naszą rzeczywistość i decyduje o sukcesie naszych planów. Pamiętajmy, nasza kreatywność i talenty stanowią nasz największy dar, który sprawia, że jesteśmy wyjątkowi. I dbając o te aspekty naszego życia, nie tylko osiągniemy szczęście, ale również doświadczymy poczucia bycia błogosławionym i poczucia jedności ze światem. Dzięki determinacji, ciekawości i zapałowi możemy przekształcić każdy krok na naszej życiowej ścieżce w cudowną, niepowtarzalną podróż wypełnioną radością, spełnieniem i nieustającym rozwojem. I niech ta refleksja będzie dla nas wszystkich inspiracją do odkrywania własnego potencjału, do wiary w siebie, do podążania ścieżką, która napełni nas siłą, szczęściem i pełnią życia. Dziękuję, że tutaj byliście. Dziękuję, że słuchacie. Dziękuję, że jesteście. Ciao.